No witam, witam, witam serdecznie. Pozwól, że sobie tu postawię kamerę. O, i tak nakieruję na mój brzydki pysk. Dzień dobry, witam was wszystkich po jakże długim okresie niebycia mnie na platformie YouTube'a. Mordeczki moje kochane, co się stanęło? Stanęło się to, że ochota się skończyła. Dlaczego się ochota skończyła, się jeden z drugim zapyta. No dlatego, bo lajków nie było. Wyświetlenia się nie zgadzały. Komentarze nie piszecie. Abonenci nie przybywają. To i się ochota kończy w takim momencie, powiem wam szczerze. Wrzuciłem wczoraj film. Z Turcji jeszcze. 29 wyświetleń. Mordy. To jest śmiech na sali. Śmiech na sali, rozumiecie? No i to jest właśnie to, dlaczego ja nie nagrywam, bo się nic nie dzieje na tym kanale. Nic nie dzieje. Co u mnie, no? U mnie stoję sobie w Wolfsburgu na parkingu, jak widzieliście, piękny parking pod firmą jutro. Pojutrze, bo dzisiaj sobota, ładuję maszynkę do Austrii. Piękna trasa się szykuje, bo ładuję w poniedziałek maszynkę, w środę zrzucam, w czwartek ładuję na Hiszpanię, w sobotę zrzutka. Tak więc no idealnie, oj, tutaj jeszcze szmateczki, bo sprzątałem jabłuszka, powiem wam polskie jabłka, bo polski sklep tutaj jest niedaleko, no cacany. A wy? No co z wami się dzieje? Powiedzcie, co jest? Robię teraz taki challenge. Słuchaj teraz. Usiądź, słuchaj uważnie. Zacznę jutro znowu nagrywać, ale wróć w poniedziałek. Jutro, jutro, bo jak ty to oglądasz, to jutro. Ale po tym filmem, no nie wiem, no wyświetlenia muszą się zgadzać i łapeczki, i komentarze, no. Musicie działać. Jak wy będziecie działać, to ja będę nagrywał. Żona mi nie kupi kamery, bo mówi, po co ci, jak i tak cię nikt nie ogląda, no. Ludzie. Po co mi, jak i tak mnie nikt nie ogląda? Nie wiem też. Tak więc mówię wam, lecimy po 1000. Lecimy po 1000. Biegniemy, bym rzekł nawet. Taki właśnie jest mój przekaz dzisiejszego dnia do was.
Tak? Róbcie wszystko, udostępniajcie, piszcie, łapkujcie i oglądajcie. Zwykłego Polaczka w niemieckiej, w niemożkiej firmie. Ludzie. Musimy pokazać, kto tu rządzi. 1000, 1000 chociaż, 1000 subskrypcji. Później pójdzie lepiej, może dalej. Liczę na was, pamiętajcie. Liczę na was. A teraz na końcu pokażę wam urywek filmu, co mój kolega nagrał na parkingu. Jak się... Wróć. Co się robi ze śmieciami, jak się już wyremontowało mieszkanie, czy tam dom. Tak więc wrzucam wam tu film, a wy łapkujcie, lajkujcie i zachęcajcie mnie do tego, bym od poniedziałku znowu nagrywał. Siema. Jakie siema? Siema się mówi na dzień dobry. Nara.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.